Dziwny i głupi odcinek, bo dzisiaj będziemy dokończać naszą tą, jak to się nazywa?
Już jestem.
Będziemy dokończać nasz magazyn, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba i zapraszam do kolejnych. Pa! Dobra. Ja wezmę potrzebne materiały. Co tu robi miedź?
Jestem.
Nagrywamy, widzowie, odcinek. Piotrek. Potkę niewidzialności. Co to tu robi? Dzisiaj, widzowie, jakby co, wyruszam z nową serią z Fortnite'em. Nazywa się, uwaga widzowie, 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 nazywa się Postrzeleni. Postrzeleni. Let's go. Ak. Ej, co jest? Ej, nie mogę wyjść z domu. Co się dzieje? Ej, dlaczego się porazmy? Aha, co jest? Dobra, ja wracam do domku. To widzowie jest po prostu dziwne, wam powiem. Dobra. Teraz pada? No dajcie mi wyjść. O Boże. Piorun. Ała! Przecież on był tam. O. <laughs> Oszukałem system. Ale ja jestem jednak. Co to jest? Pomocy! Ała! Ała!
Ała! Zostaw mnie, ty. Ty. Zombiku, ty. Sorry, że się tak śmieję, ale po prostu... Takie żarty cisnę. Uuu. Dobra, wracam do domu. Dobra, myślałam, że już ja idę spać. Mam nadzieję, że on się już więcej tu nie pojawi. Niom, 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 niom. Au. Co to było? A ej, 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 ej. Nóż. A to pewnie przez wichurę. Idę śpiulkolot. Ej, kto mi to zniszczył? Ała. Zwalaj. <laughs> No ej! Zniszczyłeś mi nowo postawione drzwi. To było niemiłe. Gdzie on? On mi rozwalił. I on mi rzeczy tu rozwala. Ja mam tego dość. Ale na szczęście chyba mam coś do odbudowy. Ja tego nawet nie postawiłem. Czekaj. Ale to jest pełny blok. O. Taki powinien być. Czy mam... O, mam taki schod. No ja chciałem... No nie, nie mój dywan. To powinno być tak. No i co? Już zapomniałem, jak to powinno być. A, już wiem jak. O tak to powinno być. No. Polska biało-czerwoni.
O, to pioruniem. Nie wiem, ale się do... Ale jak... Aha. A drzwi to komu? Nie mam bloków, żeby mi drzwi takie fajne wyszły znów. Czekaj, z czego się robiło takie drzwi? Meblek, mebel, mebel, mebel. Gdzie są te drzwi? Dum, dum, dum. Nie mam bloków na nie. Moje drzwiczki. Jakim grzechem? Moje drzwiczki. Moje drzwiczki rozwalać. Teraz mi ten ktoś naprawi te drzwiczki. Prawda, Pimpek? Muszę cię nazwać wreszcie. Pimpek, chodź. Wyjdziemy. Pimpek, raz. Do nogi, hop. To jest? To jest slag. O. Chodź, Pimpek. Albo jednak nie, bo deszcz. O ja zaatakuj to łowcę. Albo nie, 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 chodź, chodź. Pimpek, no to wracaj, nie uciekaj. Ja wiem, że oni nam rozwalili drzwi, ale to nie znaczy, że ty masz uciekać. Aha. I co? Halo, Pimpek. What the... A ja już mam kilka staków. Dobra, tutaj je. Jak zawsze. Widzicie, ile wykopaliśmy? Razem z moim kolegą. I to nie jest fake, obiecuję wam. A nie, czekaj, o tak. Pimpek, ty siedź tu. Kto to? Ktokolwiek kto jest, to proszę mi naprawić drzwi, bo ja nie wytrzymam. Poza tym on jest straszny i nie chcę, żeby się to od nowa pojawił. Tak.
Dobra, naprawcie mi te drzwi, bo mnie denerwuje. Naprawcie. Nie mam takich bloków. Ała! Drzwi! Magiczny cud! Jupi! Nowe drzwiczki! A czekaj, bo ja miałem dokończyć. A to w następnym odcinku. <laughs> Dobra, idę do mojej mini bazy. Ty, serio nie wiem, co tu się stało. Od kiedy? Kto mnie to zrobił? What the? Jak to się dzieje? Jak? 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 Po pierwsze jak? Po drugie jak? Co tu się dzieje? Czym to mogę wykopać? A tym. Au, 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 zginę, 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 tu, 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 tu. Ile to się ciągnie? A to zaraz dzień, dobra. What the... Spoko, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Kulki. No co jest? Co ty miał? Co ty robisz? Co ty robisz? Masz barierę. Co jest? Ej! Wypuść ty mnie, ty darmozjadzie! Wypuść! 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 No i zniknął. Wypuść, człowieku, mnie wypuść! Uuu, wypuść! Wypuść! Wszystko za... Co? Ej! Ała! Wypuść, wypuścił mnie, więc... Ej, on troszkę jest straszny, ale...
Coś ty zrobił! Co ty mi zrobiłeś? Teraz muszę to naprawiać. I drzwi... Jak ja to <laughs> robię? Mam nadzieję, że on nie zrobi na przykład strasznego, że jumpscare w kopalni. To by było straszne mega, widzowie, prawda? Idziesz po A, dobra. Idziesz do kopalni, a tam... Jesteś w kopalni, a tam nagle jumpscare nie wiadomo skąd. Dobra, to tak. O, dobra. Dobra, ja idę chyba pokopać do kopalni. Widzowie, ja idę do toalety, więc ja zaraz się widzę z wami.
A.
Jest.
Halo?
Kto to? Kimś ty jest?
Halo?
Kim ty jesteś?
Ja jestem Słowaczek, ale gadam po polsku. A ty?
<laughs> Ty!
No tak.
To on jest wreszcie
Czekaj.
Ty, bo my mieliśmy... Ty zmieniłeś głos? Co jest?
A słabo cię słychać, gdzie ty jesteś?
Kim ty jesteś?
Podejdź bliżej. Bardzo cicho.
Kim ty jesteś?
Czekaj. A, teraz, dobrze?
No.
Co ty grasz?
Ej, nie bij!
Minecrafta.
Ała!
Minecrafta.
Zostaw mnie! Zostaw! No zostaw!
Ja?
Ty potworze, nagrywamy odcinek, a ty tak się zachowujesz. Pomóż.
<laughs> Że co się stało? <laughs> Nie.
No. Ała, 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 ała. Mam jedzenie.
Dobrze, bawcie się, wychodzę. Na razie.
To zaraz koniec grania.
Czekaj.
Meczu wejdzie.
No bo No.
Kurwa, nie gra. Ogólnie ten kebab to jest taki mielonka na garnku.
Ja idę do czerwonego.
O!
Jesz Tadeusz?
No
Jak nie to jesz? To to jesz. A Majka? Kurczakiem.
Już jestem. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i zapraszam do kolejnych. Pa!